Ostrzegam, ta książka zmienia spojrzenie na świat i odziera ze złudzeń. Czytacie na własną odpowiedzialność. Polska odwraca oczy to zbiór reportaży Justyny Kopińskiej, dziennikarki Gazety Wyborczej, laureatki wielu prestiżowych nagród, w tym europejskiego Pulitzera. Prawie wszystkie zamieszczone w tej książce teksty były wcześniej publikowane w dużym formacie, magazynie reporterów Gazety Wyborczej i wszystkie dotyczą tematów głośnych, kontrowersyjnych i bulwersujących opinię publiczną, szeroko komentowanych w mediach. Samobójstwo wiceminister sprawiedliwości, ślub czterokrotnego mordercy Mariusza Trynkiewicza w ośrodku w Gostyninie, przemoc, molestowanie i gwałty w ośrodku dla dzieci prowadzonym przez siostry zakonne, czy ordynator Anna M., która znęcała się psychicznie nad młodymi pacjentami szpitala psychiatrycznego. Tematy kontrowersyjne, bulwersujące, budzące skrajne emocje. Łatwo je zmienić w teksty jednowymiarowe, powierzchowne, manipulujące uczuciami, idealną pożywkę dla czytelników faktów i superekspresu. Justyna Kopińska dogłębnie zbadała każdą z tych spraw. Z determinacją i uporem dążyła do prawdy. Nie bała się zadawać trudnych pytań, dopóki nie dotarła do źródła problemu. Jej celem nie było szukanie sensacji, a dotarcie do odpowiedzi na pytanie, dlaczego do tego doszło. Z reportaży Kopińskiej wyłania się przerażający obraz polskich instytucji publicznych, które powinny się cieszyć ogólnym szacunkiem i zaufaniem. Ale jak mieć zaufanie do policji, która zgwałconą kobietę pyta, czy na pewno przypadkiem sama tego nie chciała, a podejrzanych o gwałt przesłuchuje dopiero kilka miesięcy po zdarzeniu? Jak mieć szacunek do urzędnika państwowego, publicznego, który od swoich współpracowników żąda haraczu za to, że załatwił im pracę? Jak mieć zaufanie do sióstr zakonnych, które prowadząc ośrodek dla dzieci przymykały oko na gwałty, molestowanie i stosowały przemoc psychiczną i fizyczną. Justyna Kopińska obnaża indolencję, rutyniarstwo, oszustwa, nieprawidłowości, które zachodzą w polskim wymiarze sprawiedliwości, służbie zdrowia, więziennictwie, innych instytucjach publicznych i samorządowych. Ale zadaje też pytanie, dlaczego tak często odwracamy oczy i nie chcemy widzieć zła i niesprawiedliwości, które dzieją się obok nas. Dlaczego tak rzadko reagujemy? Dlaczego oślepia nas sutanna, policyjny mundur czy sędziowska toga? Nie dopuszczamy do siebie myśli, że osoba reprezentująca Kościół katolicki czy inną instytucję, która powinna chronić nasze prawa czy nam pomagać, mogłaby się dopuścić zła. Justyna Kopińska dowodzi, że właśnie w takich instytucjach najłatwiej jest się ukryć i działać ludziom o chorych i psychopatycznych skłonnościach.
Kiedy czytałam reportaże Justyny Kopińskiej, często stawały mi przed oczami obrazy z procesu Franza Kafki. Bohaterowie Kopińskiej są wplątani w sieć polskich absurdów i podobnie jak Józef K. bezradni wobec bezdusznych urzędników, systemu i źle działającego prawa. Im bardziej walczą, im bardziej starają się wyrwać, tym bardziej przegrywają i tym bardziej są bezsilni, bo w takim systemie przetrwać mogą tylko ci, którzy odwrócą oczy i popłyną z prądem. Na uwagę zasługuje styl Justyny Kopińskiej, który jest bardzo oszczędny i powściągliwy, tak jakby autorka chciała poprzez język okiełznać buzujące zarówno w niej, jak i w czytelniku emocje. I mam wrażenie, że gdyby spuściła te emocje ze smyczy, jej teksty byłyby jednym wielkim krzykiem sprzeciwu, frustracji i gniewu. Polska odwraca oczy, Justyna Kopińska, bardzo, bardzo serdecznie polecam, chociaż tak jak powiedziałam na początku, czytacie na własną odpowiedzialność. Dziękuję Wam bardzo za uwagę i do zobaczenia.